Trudno sobie obecnie wyobrazić ochronę jabłoni bez ochrony przed szkodnikami, w tym przędziorkami. Jak w tej chwili wygląda oferta Państwa firmy?
W ubiegłym roku skończyła się rejestracja Omajtu. Niestety ten preparat prawdopodobnie nie powróci.
Mhm.
W związku z tym zaoferowaliśmy sadownikom nowe rozwiązanie zwalczania przędziorków w sadach, które mają coraz większe znaczenie i nakłady na ochronę przed nimi się zwiększają.
Mhm.
Jest to nowy preparat Zoom sto dziesięć S C, preparat z nową substancją aktywną, z nowej substa-, z nowej grupy chemicznej. Także jest to coś, czego wcześniej jeszcze na rynku nie było i nie ma swojego odpowiednika.
Mhm. Na jakie stadia rozwojowe szkodnika działa i kiedy najlepiej go stosować?
Preparat działa na wszystkie stadia rozwojowe przędziorków za wyjątkiem stadiów dorosłych, w przypadku których ogranicza on rozrodczość samic, sterylizując je. Działa, zakłóca proces lnienia młodych larw, ogranicza rozrodczość samic oraz ma też działanie jajobójcze.
Mhm.
Najlepiej stosować go w momencie, kiedy mamy świadomość tego, jakie stadium jest w danym momencie w sadzie, tak?
Mhm.
Czyli zaczynając jego stosowanie od zielonego pąka, kiedy to w sadzie prawdopodobnie są tylko jaja, ograniczamy tym samym koszty, gdyż nie musimy go stosować w mieszankach.
Mhm.
Preparat również możemy stosować po kwitnieniu, jednak wtedy zalecałbym stosować go w mieszankach z preparatami, które zwalczają również stadia dorosłe, gdyż ciężko będzie jednoznacznie stwierdzić, jakie stadium jest w danym momencie w naszym sadzie z uwagi na dużą liczbę pokoleń przędziorków, które często się nakładają w tym okresie.
Mhm. Mhm. Ile razy w roku powinien być stosowany?
Preparat powinien być stosowany raz w roku, z uwagi na to, że jest to nowa substancja aktywna i wiadomo, wszystkim zależy na tym, żeby utrzymać tą przewagę nowej substancji aktywnej, na którą nie występuje jeszcze odporność i utrzymać to, ten stan jak najdłużej.
Mhm. Y, Wiem, że w ofercie Państwa firmy są też preparaty, które od tego roku mają rozszerzoną rejestrację.
Tak, to prawda, stale pracujemy nad tym, aby rozszerzać rejestrację naszych preparatów, dając nowe możliwości zastosowania. Tak też się stało w przypadku Thiramu Granuflo, którego rejestracja od ubiegłego roku jest rozszerzona o zwalczanie szarej pleśni na jabłoni w momencie kwitnienia w standardowej dawce trzech kilogramów na hektar.
Mhm. Mhm.
Także jest to nowe narzędzie, dołączyło do nielicznego grona preparatów zarejestrowanych w tym celu.
Mhm.